Był sobie słoń, wielki jak słoń, zwał się ten słoń. Tomasz Trobalski wszystko co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapominalski. Słoniowo miał głowę i nogi słoniowe i kły z prawdziwej kości słoniowej i trąbę, którą wspaniale kręcił wszystko słoniowe oprócz pamięci. Zaprosił kolegów, słoni na karty. Na wpół do czwartej przychodzą, ryczą. Dzień dobry kolego. Nikt nie odpowiada, nie ma trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa, krokodylów. Na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. On chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła trąbek, bombek. Córeczce na imię po prostu kachna. A ojciec woła grubachna, wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski. Mówi, jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby sześć żon miał. Imię jej bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada, idź do doktora. Zaraz poszedł do adwokata Potem do szewca i do rejenta I wszędzie mówi, że nie pamięta Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem Może kto z panów wie, czy... czego chciałem? Błąka się krąży, jest coraz później Aż do kowala trafił do kuźni Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał Przypomniał sobie to, co zapomniał Kowal go zbadał Podmuchał, zajrzał do gardła Zajrzał do ucha Potem opukał młotem kowalskim mi mówi Wiem już, panie Trobalski Co dzień na głowę wody kubełek Oraz na trąbie zrobić supełek I chlust go wodą Sekundę trwało i w supeł związał Trąbę wspaniałą Pędem poleciał Tomasz do domu Żona w krzyk to? Nie mów nikomu dla pamięci! Oczy, no chciałem! Co chciałem? Nie wiem! Już zapomniałem!